Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft'a. O, widzę Kwerciak, Szkon i... Ten chyba mną się nie interesuje, tylko Szkonem. Nie, Kwerciakiem, dobra. Kwerciak i Szkon widzę się mną zainteresowali. Pozdrawiam oczywiście was obydwu bardzo serdecznie. I dzisiaj nietypowo zacznę, bo otóż podaj nick, <laughs> hech, niezły nick. A dzisiaj zaczynamy nietypowo, bo jak pamiętacie, no oczywiście już od dawna były podserwery na tych 1.8 i 1.9. Ale co tu się pojawiło? 1.11.2, wow, dokładnie tak. Nowy podserwer, nowa edycja. I dzisiaj na niej zaczniemy sobie grać. Jak tam dojść? A tu tak dookoła. Mogli zrobić bardziej prostą drogę, ale dobra, grzybić. Jest 11.2, hop siup. Przenieśliśmy się. No dobra, jak... Oj, nie można latać na spawnie, szkoda, szkoda, bo latanie na spawnie było bardzo, bardzo fajne. <clears throat> Dobrze, <clears throat> dzisiaj parę rzeczy do omówienia i zaczynamy również grę na 1.11.2. To jest nowa edycja i jak widzicie jest już dwóch graczy, w większości gracze są i tak dalej, ponieważ jeżeli nie wiecie jeszcze, to ja wam powiem, a jak wiecie, to dowiecie się drugi raz. Otóż właśnie nowa edycja została otwarta nieco inaczej. Gdzie oni CrySisa widzą? O, jest CrySis faktycznie. O, jaki... O, ale to mi się bardzo podoba. Bardzo ładnie. Pogrubione. O, mi się to już podoba. Słuchajcie, tak więc jest też coś takiego właśnie, że rangi są nowe. Nie licząc youtuberów, moderatorów i tak dalej, to rangi są nowe. I zrobili właśnie... Po co mi to? I widzisz, Zuzik buzik wziął. No i co się poradzi. A pozdrawiam cię bardzo serdecznie. W każdym razie tak jest właśnie wprowadzone coś takiego, że rangi są od nowa. No i trzeba osobno teraz kupować tu i tu. Mi się to zbytnio nie podoba, ale to już administracja zrobiła tak, jak uważała. Mówiąc szczerze, nie jest to aż tak tu już moja sprawa, bo mnie osobiście w sumie aż tak nie dotyczy, bo ja mam youtubera, który się i tak zawsze przenosi. Jak widzicie, są tutaj no zasady. No zasady są. No i co z tymi zasadami? Zasady jak zasady były zawsze takie, możecie sobie przyjść poczytać. Zwiedzimy sobie spawn, co też tu jest ciekawego, zobaczymy. Mistrz run widzę. Ruszowe pianinko, fota 2 złote. O! Fajnie. I tu widzę enchant. Czy on działa? Nie. Co na start? Wioskę, może potem. Ja sobie najpierw sam chcę poszukać. Dobra, tu mamy kupca.
Fajnie. Kupiec jest, co też sprzedaje? Kwiat... Jak to się teraz? Refrenusu? Refrenus. Refren, jak było, to było ładniej. Takie tu mamy rzeczy. O, grzybnia! Lubię już tego kupca. Już go lubię. Beata. To jest... O, to jest gracz, przepraszam. Kramarz, aha, tu Kobieta. Kobieta rangi. Rangi. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, czy wiecie może, co to jest, bo się zastanawiam. Zbrojmistrz to co zawsze, za włosy. Może coś jeszcze dalej jest. Złote jabłka to one chyba były. Władca bestii. Czaszki. No to co zawsze. O, to jest genialne. Genialna skóra tego. Genialna skóra niedźwiadka. Świetna, świetna naprawdę. To mi się podoba akurat. Bardzo ładna. Goblin. To jest gracz? Nie wiem. To jest gracz. Gracz, tak. Sorry, czasami trudno powiedzieć, bo tutaj ludzie mam, niektórzy widzę proste, po prostu proste niki bardzo. O, ładnie to wygląda. Proste niki bardzo niektórzy ludzie mają i po prostu czasami trudno jest mi ogarnąć, czy ktoś to jest gracz czy NPC tutaj, bo tu mnóstwo nowych rzeczy. Dobra, tu mamy enchant, widzę. Na poziom pewnie jakiś tam niewysoki, spoko. Balkon, aha nie, to jest wyjście po prostu. Co tu jeszcze? Wygląda to z góry całkiem fajnie. Ty mi tu spamisz i zasłaniasz to. No kurczę. Przesuń się, gościu. F2. Takie będzie zdjęcie na miniaturce. No kurczę! Nie jestem żelaza, nie spamcie. Sam sobie wykopię. Umiem obsługiwać kilof. Ale to jest piękne. YouTuber tak pogrubione. Fajnie, to mi się naprawdę podoba. Spawn, powiem tak, ładny, jest prosty. To mi się podoba faktycznie, że ta prostota tego spawnu. I to jest tyle, prawda? Nic więcej tu nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma chyba. I tyle. Chociaż nie ma mojego posągu, nie ma mojego posągu, więc już tak, o cóż to. Twórca spawnu Bojtameu, o. Docentus i Maja. No i kanał YouTube, spoko. Co tutaj? Tutaj już sobie wchodziłem. Dobra, co tu jest też? O, fajnie, jakaś tu przyczepa taka końska. Dobra, i tyle. SVIP.
Zobaczmy. A, no to tu wygląda tak samo. Myślałem, że będzie jakoś inaczej trochę. Ale tu o, widzę, że w takiej wnęce. To jest prawdziwy CrySIs, czy to jest aha, to jest ten NPC do sprzedawania, bo CrySIs jest poza fałką, więc nie wiedziałem, czy to stoi prawdziwy, czy też nie. Właśnie, kit. Zobaczymy, czy są jakieś nowe kity. Nie no, nie ma nowych. Kit VIP. Mogę sobie wziąć SVIP plus jedzenie. Ender Chest. Kuboida Premium. Muszę się dowiedzieć, co to jest. VIP jest VIPy. Co też ona robi? Nie, wiecie co, napiszcie mi po prostu w komentarzach, bo mnie to bardzo ciekawi. Idziemy na random TP. Poszukamy czegoś. Wy napiszcie, co to są te kuboidy premium, jeśli wiecie, a jak nie, to ja po prostu chyba osobiście zapytam jakiegoś admina, tak? Random TP, o. O! Jaskinia. Wy tu nic nie widzicie, prawda? O! To jest ładny teren. Świnki! Ja się tu osiedlam się właśnie tutaj. Słuchajcie, ja wam zasłonię koordynaty, żebyście oczywiście nie widzieli ich zbytnio. Ale ja się tu osiedlam i będzie... Ajeju, jeju, no. Ja się tu osiedlam, to jest pięknie. Fajne góry, coś. To jest bardzo ładne. Nie, o, ale wysoka trzcina. Dobra, ja ją sobie już zetnę. Zwiedzimy sobie teren, bo tutaj na pewno tu zamieszkamy. To jest przepięknie, prawda? O, fajnie. Bardzo, powiem szczerze, bardzo ładnie tu jest. Fajny teren, to jest biom forest, las. Czy wiecie co, chyba ja wam nie będę zasłaniał koordynatów, bo to ukrywanie koordynatów i tak nigdy jeszcze mi nie wyszło, bo zawsze gdzieś pokażę i potem już to się rozprzestrzeni, a nawet jak nie pokażę, to i tak ktoś mnie znajdzie i poda koordynaty wszystkim do ogólnej informacji, więc nie myślę, że nie ma sensu, ja wam nie będę zasłaniał tych koordynatów, bo i tak niedługo się dowiecie jakie, i tak byście się niedługo dowiedzieli, jakie są, a myślę, że jeżeli będziecie do mnie przychodzili i nie będziecie jakoś mocno przeszkadzali, to chyba żaden problem to nie będzie, więc no. Lamy, lamy, widzicie to? Lamki! O ludziska, oj! Lamy są nawet. Cudownie. Piękny teren, ja tu się na pewno osiedlam. Dobra. <clears throat> Myślę, że w lesie, tam w lasku, o, tam w lasku, tu na pograniczu tego i tych brzusek, albo chwila, wejdziemy sobie do góry, na górę jeszcze i zobaczymy sobie tu wszystko, jak tu wygląda. Jak też to wygląda. O, ale ładnie.
Tu będę mieszkał. To będzie, tu będę mieszkał, dobra. Set home, po prostu set home, nie będę chyba nazywał go w żaden sposób, nie ma sensu. Tu będę mieszkał, tu myślę, że gdzie macham chlebem, <clears throat> tu zamieszkam już niedługo. Sobie sprowadzimy w sumie te lamy. A i też taka informacja, spodziewam się, że głównie tutaj akurat to będzie taki pod serwer, taka edycja bardziej live streamowa, myślę, czy coś w tym stylu, że głównie będę tutaj live streamy prowadził, a na 1.8 będę nagrywał. Głównie, oczywiście tu też będę nagrywał, na 1.8 też będą live, ale myślę, że mniej więcej w ten sposób się to też podzieli. <clears throat> Że tutaj będę, że głównie chodzi o to, że tu myślę, że będę robił więcej live'ów niż będę po prostu nagrywał. Pewien taki, dobra, zetniemy trochę tego lasu po prostu. Bo pewien taki w sumie, tak po prostu luźny survivalik, myślę, że fajnie można tu sobie poprowadzić. A właśnie, jeszcze ważne. Nether. Bo słuchajcie, jest bardzo ładny spawn netherowy, który też mi się bardzo podobał. Oglądałem, może wy też widzieliście u CrySisa był odcinek z budowy właśnie tego tu spawnu netherowego. Już widzę, że wyjście jest. Nie jest jeszcze aż tak brzydko i tak rozgrabione tu. Widzicie, jest całkiem ładnie tutaj. Bramy i tak dalej. Spawn taki ogólnie zamierzenie było takie, że ma być ten spawn właśnie taki uniwersalny, że wszędzie, gdziekolwiek się go wstawi, ten będzie pasował i w ogóle. Coś takiego widzicie, tak to wygląda. Co to? A, pigment. Nie będę go lepiej dotykał, bo wiadomo, co się może stać. Tak, ładnie. Mi się podoba. Widziałem też u CrySisa, jak budował, więc myślę, że... I też myślę, że całkiem ładnie to wygląda. Uuu. Dobra. Możecie oczywiście u CrySisa sobie obejrzeć po moim odcinku jakiś tam ten odcinek z budowy i tak dalej. Ale dobra, wracamy back. Wracamy z powrotem na naszą miejscóweczkę <clears throat> i ładnie rozpoczynamy grę. I też prośba. Prośba dla was, słuchajcie. Prośba do was. To jest odcinek bodajże 123, tak, raz, dwa, trzy i w ogóle <clears throat> fajny numerek. <clears throat> Albo 124, ale chyba 123. I słuchajcie, i mam dla was dwie prośby. Bo tak sobie pomyślałem, że może z okazji 125 odcinka się jakiś tam coś specjalnego się może dorobi. Jakiś specjalny to może będzie odcinek. I tak sobie pomyślałem. Przydałaby mi się wasza opinia. Tak po prostu na luzie, napiszcie. Co najbardziej pamiętacie z serii Boso, to po pierwsze. Czyli te, no, jakie zdarzenia, jakie odcinki, który na przykład odcinek najlepszy i tak dalej. Z pewnością uwzględnię wasze komentarze i może nawet wyświetlę i tak dalej. I pozdrowię, tak. Możecie napisać, co wy najlepiej pamiętacie właśnie z serii Boso przez Minecrafta. A także napiszcie, od którego odcinka Boso oglądacie filmy na moim kanale. Nie będę mówił subskrybujecie, bo nie każdy pewnie subskrybuje, ale od którego mniej więcej odcinka Boso oglądacie filmy na moim kanale. Jeśli oglądacie, Co tutaj, nie bójcie się, tak? Jeżeli jesteście jednymi z pierwszych widzów, to też fajnie, szacuneczek i tak dalej, ale jeżeli na przykład zaczęliście nawet od tego odcinka i to jest wasz pierwszy film na moim kanale, <clears throat> to możecie też się tym pochwalić, tak? Bo to również dobrze, nowi widzowie oczywiście zawsze są bardzo mile widziani, tak? Więc również pozdrawiam takie osoby, tak? Więc napiszcie, napiszcie, pochwalcie się zdecydowanie, nie bójcie się, pochwalcie się po prostu, od którego mniej więcej odcinka Boss oglądacie. Tak mnie natchnęło to, że ostatnio pani Olinek sobie oglądała <clears throat> moje pierwsze odcinki Boso i sobie, i nie tylko Boso, mówiąc szczerze, <clears throat> i komentowała właśnie tam i tak pomyślałem, że można by faktycznie taki mały specjal zrobić. I również tak też. Będzie, i również będzie będzie też dla was... Tak. Gadam po prostu jak... No, plącze mi się języki w ogóle. Dobra, w każdym razie <clears throat> proszę was także, żebyście... O, jabłko! <laughs> Jabłuszko tak łatwo, a Graf tak się męczył na tym, na UHC youtuberów, co? Jak ja mam dobrze, to trzy drzewka chciałem, nie no dobra, z 10 drzewek chciałem i już jabłuszko pięknie jest sobie ten. Ale mi niepotrzebne na razie. Zrobimy tak, patyczki. Tak, pyk. No dobra, i chyba tu myślę, że gdzieś w górze się wkopiemy. Tu gdzieś, o tutaj w tym miejscu. Będzie, myślę, że się zrobi. Myślę, że się zrobi tutaj jakąś fajną kopalenkę. Dobra, tak jakoś myślę, że 3 na 3 się wkopiemy. <clears throat> Akurat idealnie wprost trafiłem, co nie? Na granit, a ja chciałem kurczę tego stone'a, to potem się to zrobi. Workbench, pyk, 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 pochodynki, oczywiście zawsze potrzebne i home, jaskinia. Co się najbardziej wam z moim kanałem, słuchajcie, kojarzy, powiedzcie mi też, napiszcie w komentarzach, bo wykorzystam to do pewnej rzeczy, ale jeszcze się dopiero dowiecie. Osoby, które wiedzą, bardzo proszę, żeby nie spoilerowały, bo jest to, no jedna osoba wie chyba, czy dwie. Jakoś, no jedna czy dwie osoby wiedzą. Więc na razie nie spoilerujcie, nie piszcie w komentarzach, bo ja i tak usunę te komentarze. Cóż to, nie, zwykły dirt, tak? Nie. Nie, normalny dirt, tylko zbagowane światło. Ale duża jaskinia. I ja może znajdę tu iglo i misie polarne. Ale by było fajnie. Set home zima. Dobra, tak więc, no. I dobra, i słuchajcie, home, po prostu home. I słuchajcie, zaraz sobie postawimy, czy to zwykłe kuboidy, czy to jakieś, czy to te, zobaczymy te kuboidy premium, co też robią. Opa, zaraz postawimy jedną kuboidę premium i zobaczymy, co ona robi. Mam nadzieję, że mnie nie zabije, chociaż jakoś nie wydaje mi się. Opa. Dobra, postawimy na razie, dobra, tu na wzgórku. Pyk. Kuboida premium place. Dobra, i teraz co to też może być? PS info. Jakaś informacja. Okej, to jest kuboida premium.
Po stracie rangi, aha. Dobra. Normalne wymiary. Nie mam pojęcia. Nie wiem, o co tu chodzi. Kurczę, ale szkoda, że się do góry nie wyświetlają te rangi tutaj, jak wiecie, jak tutaj na tym tabie. Oj, szkoda. Jak ktoś na tym strecie to ogląda, to... O, grzybek! To moim zdaniem, taka moja opinia, moim zdaniem warto było wrócić do, nie to, do tego tu, że sobie są te rangi się wyświetlają, bo to wyglądało fajnie i pomagało w pewien sposób. Dobra, ładnie, prawda? Ładnie, ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 4, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Dobra, na 24 postawimy. Co ty tu robisz, creeperze zły? A zapomniałem, że to jest ten nowy styl walki, dobra. Giń. O, ale tu trudno się ubija creepery. Dobra, tak, walniemy. Tu jest kuboida jedna i idziemy tutaj. Nie, to też trzeba policzyć. Raz, dwa, nie, PS Visualize zrobimy. I tu idziemy w linii prostej. Tu, ach! W linii prostej idzie to ta. Tak? Jak to się, nie, tu idzie. Tu. O, ile tych drzew będzie, trzeba niezłą wycinkę zrobić. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, tutaj, tu. A, tu się pojawiło. Okej, tutaj, w tym miejscu. Nie, tu, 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 tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dobra, na tym postawimy tutaj sobie taki klocek zrobimy. Pyk! I teraz lecimy tutaj. Okej, pyk, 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 pyk. Oj, teraz tu znaleźć trzeba. Dobra, znajdziemy to. Ja sobie potem to powiększę, myślę, że sobie zrobię taką posiadłość jak zwykle dziewięciokuboidową, tak, bo tak zawsze robię, lubię takie po prostu duże posiadłości. Dziewięciokuboidowa posiadłość to zawsze coś fajnego. Dobra, ja sobie to po odcinku jeszcze zrobię zaraz. Na razie jeszcze tylko tu ostatni ten, tu jest tak w linii prostej, tu idziemy, dobra. Pyk, pyk.
Pyk. Oj, dobra. Deskami się podbudujemy, bo jeszcze dirta nie ma. A, dobra. Pyk. Oj. Pyk, dobra, tutaj. I ja sobie też te lamy niedługo sprowadzę. O, dobra, tu i tu się łączy, spoko. Pyk. I pyk. Dobra. Ja sobie jeszcze więcej do tego poustawiam. Myślę, że w górach niekoniecznie. Tu zostawimy taki więcej już w górach nie. I raczej w stronę lasu pójdziemy. Zobaczymy jeszcze tutaj tak z góry. Tutaj tak. Dobra, tu idzie chwila. O, pajączki. PS Visualize zrobimy. <clears throat> I zaraz zobaczymy, jak to sięga. Sięga tu pewnie jakoś... No, aha, tak, dotąd. To myślę, że w sam raz. Tak go Ała! Zaraz ja umrę. Ten szkielet jest niebezpieczny bardzo. A, ała, ale prote szkielety. A ratunku! Umieram, pomocy! A! Nie, nie, creeperze, nie próbuj nawet. Matko argentyńska, ja zaraz umrę. A! Dobra, słuchajcie, ja już te wszystkie, ja sobie te lamy i świnki i tak dalej gdzieś do jakiejś zagrody, ona jedna sama przyszła, dwie przyszły same, to fajnie. Sobie je sprowadzę do jakiejś zagrody już samemu, po odcinku, zaraz się tym właśnie zajmę. <clears throat> W każdym razie tak pamiętajcie, żeby napisać, co najlepiej właśnie pamiętacie z serii Boso, od którego odcinka oglądacie oraz co wam się najbardziej właśnie z moim kanałem kojarzy. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Boso przez Minecrafta. I nie tylko Boso przez Minecrafta. No więc do zobaczenia. Pa!